Siema, no, witam was w pierwszym odcinku z serii Minecraft na płasko. No tak, to będzie taki jakby let's... Nie, nie jakby, tylko po prostu to będzie let's play. No to najpierw idzie... Jest to taki... O ja, co się stało? A, ja mam oryginalnego, nieoryginalnego Windowsa, dlatego. No, to idziemy najpierw... O, jakie duże drzewo. Idziemy najpierw zbierać drewno. Wybrałem ten świat z tego najnowszego Minecrafta, ten no, świat z drzewami, ze stone'em, no i z tymi innymi. Nie, chyba z minerałów tutaj nie ma. Surowców. O, kurczaki. Kurczaki. A masz, kurczaku. Na 3 hity. Nie uciekaj, kurczaczku. 4. Uuu. Zabiję cię piórkiem. A masz. Ej. O, owieczki to sobie już od razu wezmę, bo w razie czego jakby była noc. Owieczek. Chodź tu, owco. No to będą takie odcinki po 15 minut, może później porobię tak po pół godziny, 40 minut. Nie wiem, jak to wyjdzie. Chodź tu. No i używam, nie gram na game modzie. Nawet wam zaprezentuję. No nie ma. Albo help, piszą tylko te podstawowe, nie podstawowe komendy, tylko po prostu to, co możemy zrobić na normalnym survivalu bez żadnych komend, tak. No i takich różnych wspomagaczy. Między innymi Too Many Items. A, i jeszcze chciałem powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za pozytywne oceny moich filmów. No i za tyle wyświetleń. No i 4 widzów. Bardzo wam za to dziękuję. Teraz zbiorę sobie z 15 albo z 16 drewna i idziemy dalej. Sobie skraftujemy na przykład kilof albo... No kilof na początek.
No i tamto drzewo, albo tylko dół zetniemy. O, świnka. O, tam jest. Zobaczę, czy on cicho. Tutaj sobie jeszcze tak zciszę. O. I zabijemy sobie świnki i krówkę. Czasami mam takie bugi, że jak uderzam świnkę, to w ogóle jej nic nie robię. Po prostu albo mogę przez nią przechodzić. Jakby miała goda. Albo na kreatyw grała. Chodź tu. Mustasz. A masz. O, już mam 4. To będzie taka seria na Peaceful. Dopóki sobie nie zbuduję jakiegoś domku lub, nie wiem, czegoś innego, to dopiero wtedy zacznę grać na takim normalnym survivalu z mobami. Poczekajcie, sprawdzę tylko, ile już nagrywam. No i nie wrócę, tylko po prostu zobaczę. Dobrze, już sprawdziłem. Jeszcze zostało mi z 9-8 minut. Tu sobie zrobię to drzewo. Czekajcie, sobie obliczę, ile do 24 będę tak nagrywać. Tak, teraz sobie zamienimy na deski. Crafting table. A wiecie co? Chyba sobie włączę efekt chodzenia. No, od razu lepiej. Sobie tutaj zrobimy mi chill-off. Ostatnio na Craft World serwie dostałem bana, nie wiem dlaczego i z jakiego powodu. O, to teraz sobie się zagłębimy pod powierzchnię tej mapy. Powinno być to chyba 5 kratek tego dirtu. Tak, to sobie trochę pozbieram tutaj cobblestone'a. Ops.
Tak, tu sobie zbiorę chyba z 8 i wtedy sobie zrobię piecyk i zrobię sobie pochodnie, bo mało możecie widzieć. Tak jak samo jak ja. O, to sobie wyjdziemy już. O, tutaj sobie zrobimy. Tutaj jest na początku kamienny kilof. No i piecyk. O. A wiecie co, chyba wyłączę ten efekt chodzenia słabego kompa i będzie mi to mulić. To sobie zrobię to drewno i sobie niech się przetopi. I wtedy sobie... Bo inaczej to chyba nie znajdę tego. Nie wiem, czy tutaj się na takim świecie respią się z wioski, czy też nie. Obecnie gram na Minecrafcie 1.4.2, nie aktualizowałem go sobie jeszcze na 1.4.5. Tak. <coughs> No, sorry. O, już mi się pik niszczy. Tutaj możesz na pierwszą noc, tutaj się prześpię. Nie prześpię, tylko zostanę. O, zobaczymy, ile już nam się przytopiło. No, już wszystko. To sobie weźmiemy deseczki. Tak. 20 torczy chyba wystarczy. No, tak, na razie tutaj ma. I mam też taki pomysł, że dalibyście mi taki, wysłalibyście mi, podalibyście mi w komentarzu pomysł na dom z tego, jak to się nazywało, z drewna, bo tutaj raczej innego surowca nie znajdę i może też ze stone'a lub cobblestone'a. Lub z dirtu. <laughs> O, już się kilof rozwalił. I już za chwilę tutaj sobie wezmę, tutaj sobie przełożę, staka sobie zbiorę.
Tutaj... <coughs> Tak chyba może być. Tutaj sobie to wykopię i akurat będzie stack. No i tutaj to. Bo mi tutaj trochę przeszkadza. Zrobię chyba sobie schodki. O, cały czas mi myszka odłącza, nie wiem, o co chodzi. Raz działa, raz nie. To sobie zabiorę do środka. No i to też. No sobie zejdziemy i się już będę z wami żegnać niestety. Zejdziemy, uremontujemy trochę i wtedy się z wami pożegnam. To tu, to tu sobie skraftujemy łóżko. A odwrotnie, sorry. O, łóżko. Tak, i sobie zrobimy dwie skrzyneczki. Taką, nie dwie, tylko jedną dużą skrzyneczkę. Postawimy i sobie schowamy na przykład mięsko. Jakieś cenniejsze na takim. To sobie zostawimy, drewna też nie. To sobie tutaj wrzucę. Cobblestone, nie, zbyt cenny. Tutaj sobie włożę. Drewno będę mieć tutaj też. Tutaj sobie trochę rozkopiemy. Pozbieramy trochę więcej cobblestone'a. Patrzę na czas, żeby nie przedłużać tego odcinka. Tutaj może zrobię w tym małym pomieszczonku, nie wiem, coś jakieś. Żeby przetapiać tutaj różne rzeczy. No jak mówiłem przedtem, że będzie taki ogłoszę taki nie konkurs, tylko no taki konkurs, że będziecie mi wysyłać różne prace, pomysły na domek. Tutaj to sobie zrobimy drzwi.
I pach. I pach. <coughs> Dobra, to już chyba skończę ten odcinek, żeby nie przedłużać. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się spodobał ten filmik i chcecie więcej takich, komentujcie, subskrybujcie. Będę też bardzo wdzięczny za kciuki w górę. Dzięki za oglądanie, cześć.